Nasza baza nazywa się Niedźwiedzie Zakole. Don't ask me why. Jak nazwiemy naszą bazę, proszę państwa? Nazwijmy ją Niedźwiedzie. Niedźwiedzie. Niedźwiedzie Zakole. Tak wyszło. Jesteśmy w miejscu, słuchajcie, gdzie rozbił się jakiś właśnie duży pojazd, jak widzicie. Udało nam się znaleźć jakąś technologię i teraz możemy zbudować, słuchajcie, hipernapęd do naszego statku. Jest stacja kosmiczna. No i dobra. Ale słuchajcie, to fajne wszystko jest. Teraz tak, co ja chcę zrobić? Przepraszam bardzo. A, to chcę zrobić. Tajemnicze złoża. Szumiący pęcherz. Cóż to takiego? O nie, ekwipunek perły, a tu jakieś perły znaleźliśmy. No to będzie warte dużo pieniędzy. Jezus, ale dałem ciała, miałem zostawić, zapomniałem rzeczy z ekwipunków na statku. Słuchajcie, szybko to zrobię. No dawaj, dawaj, zawodniku. Tam jakąś perłę znaleźliśmy. No ciekaw jestem, ile to warte, jak to sprzedamy. Perła albuminy. Nowy przedmiot katalogu, no dobra. Słuchajcie, to nie jest nasza dziura, ale w tej dziurze też są perły, więc...
That's what she said, można by powiedzieć.
Wow, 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 wow. To spadam stąd. Jakaś toksyczna roślina. Patrzcie, co tam się dzieje. Wow. Spróbujemy, słuchajcie, polecieć w takim razie na stację kosmiczną, sprzedać trochę gratów. Dobra, patrzcie teraz, jak ktoś z was nie oglądał wcześniejszych odcinków, doświadczycie latania z statkiem kosmicznym. Which is kinda cool, you know. Możemy zerknąć na tą osadę po drodze. O nie! Jakaś osada, ale kto tu... O jest, dzień dobry! Lokalne centrum handlu, proszę państwa. Dotarliśmy do czegoś takiego. Me like. Terminal broni? O kurcze. Po pierwsze to muszę posprzedawać graty. Dobra, udało nam się sprzedać. I muszę kupić mikroprocesor. Kup. I ile tych mikroprocesorów? 4 chyba muszę kupić. Idziemy do statku, wracamy do naszej bazy. Po drodze musimy miedzi trochę złapać, żebyśmy mogli zrobić ten hipernapęd, proszę państwa. Może to się jeszcze uda w tym odcinku.
Może to się jeszcze uda w tym odcinku.
Much, much, much later.
Ale żem zaparkował.
No i mamy to. Hipernapęd, proszę państwa. Zainstaluj technologię. Mikroprocesor jest. Metal chromatyczny jest. Zainstalowano hipernapęd. Łooo! Hipernapęd, let's go! Przenosimy się, słuchajcie, do innego układu w ogóle.